Siema, z tej strony Team Czołgi, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam bitewkę mojego widza. Jest to gra Ciusiu Majtek na mapie Karelia i tryb bitwy to jest Szturm. I to będzie początek nowej serii, gdzie będziecie przesyłali mi swoje bitewki i ja będę je pokazywał. Bitewka nie musi być wcale jakaś kosmicznie mega potężna, wystarczy tylko, że będzie tam około 3000 uszkodzeń i na pewno się pojawi, więc link do Discorda macie w opisie. Kolega gra na pierwszym czołgu kołowym w grze, jest to premka EBR 75 FL10. O kurczę, tutaj mógł się już wywrócić, ale jedzie dalej. O dziwo ma na razie załadowane pociski HE, no, na kołowcach one są dosyć dobre, ale na takiego prototypa no ja bym jednak ładował zwykłe niż odłamkowo burzące. I kolega zajął fajną pozycję, bo tutaj pod górką, czołgi z górki nie mogą w niego strzelać. Tutaj też jest zasłoniony tym kamykiem, tutaj jest kamyk, na przykład od tego prototypa też jest już zasłoniony. Więc tak, w Plutonie jest z kolegą, który gra Oho, kolega Kamileusz 21WN8. I no co tutaj, na razie podświetlamy. Już 700 uszkodzeń po wykryciu, to dosyć dużo. Prototyp wyjeżdża, nie wiem czemu on w nas nie celuje, nie wiem co on robi, on sobie jedzie. No teraz już wycelował. I my dalej z tych pocisków odłamkowo burzących. I o dziwo przybijamy go, nie wiem czemu. No ale już na taki 1 HP to warto HK załadować, żeby mieć pewność, że go dobijemy. Teraz fajnie się ten T54 mod trafia w kółko. I kolega te kółko sobie naprawia. No teraz wracamy. W miarę wyspotowaliśmy. Postaramy się chyba strzelić w LT432. Sytuacja na razie wygląda dosyć korzystnie dla nas. Mamy 3-0 wynik. Przewaga HP jak widać też jest. Rywale mają już Chariotera praktycznie na oparach. I Su-101 też. A to są dosyć ważne czołgi, bo mają nawet duży pancerz, strzelają. Teraz kolega w Pershinga strzelał tak na trochę na odwal się. Ja bym jednak przycelował, ponieważ gdyby na przykład trafił wieżyczkę, to by było dosyć no niefajne, bo by się odbił oczywiście. I sytuacja 4-0, choć zaraz to się zmieni dosyć potężnie. Popatrzcie, mamy jeszcze w drużynie fioletowego gracza 3400 WN8, no mega wynik. Też bym chciał tak dobrze grać, więc tutaj już bitewka powinna być raczej, no większe szanse powinny być dla nas na wygranie, ponieważ mamy więcej dobrych graczy. Mamy też dwóch zielonych, kilku żółtych. I teraz zaczynamy ostrzeliwywać czołgi ciężkie na linii H1, J, J1 i tak dalej. I na cel obieramy T32.
Niestety strzały w wieży mogą się odbijać, bo T32 ma twardą wieżę, kolega celuje w garnek. Ja bym jednak postarał się tą Skodę skończyć, tak kolega właśnie też tak robi, 3 kile na koncie. I ja bym chyba nawet nie strzelał w tą T32, bo mamy mało pocisków już troszkę. 18, no przy tym, żeby zrobić taki dobry wynik, można się wystrzelać, jak będziemy tak strzelali i nic nie robili. Ale popatrzcie, jest, przed chwilą było 5-0. Teraz co jest? Teraz jest 6-4. Sytuacja się troszkę pokomplikowała. Najlepiej to nie wygląda. A tutaj znajdziemy mały przestrzał. Ja bym nie strzelał, bo tutaj pocisk poszedł w plecy, ale fajnie nam tutaj siadło. Postrzeliliśmy w Kadu panie wieżyczkę. Teraz mamy kolejną taką okazję. Strzelamy, zniszczenie, wszystko fajnie. 4 kile, może uda się zrobić specjalistę. Kolega dalej tutaj na środku w tej swojej miejscówce. Na jego miejscu ja bym już postarał się od tej strony jakoś objechać. Ale też nie ma co tak agresywnie grać, ponieważ nasze TDki, większość czołgów siedzi tutaj na bazie i robi to całkowicie słusznie, ponieważ jest to tryb szturmu i oni po co mają atakować, skoro to rywale muszą podjechać do nich. A może uda się nawet zrobić misję. Na razie taki trochę spokojniejszy moment. Kolega, zobacz, teraz myśli, co zrobić. Nie wiem, ja bym pojechał jakoś albo odtąd, albo odtąd. No tutaj Su-101 też jedzie, można by było Fertkowi na plecy wyjechać. To też nie byłoby głupie, szczególnie że damage do zrobienia jeszcze troszkę jest, no zobaczcie. A sojusznicy też nie będą stali i czekali, jak my podjedziemy, więc teraz jedziemy i popatrzcie. Zobaczyliśmy Chariotera. Charioter jest miękkim czołgiem. Skorpiona G. Skorpion G no to papier, no firanka. Szczególnie od tyłu i kolega mądrze nie ładuje pocisków APCR zwykłych, tylko ładuje odłamkowo burzące, które zadają więcej uszkodzeń. A wiadomo, jeżeli tak uszkodzi, to jeszcze przy okazji może moduł zdejmie. Pierw oczywiście kończymy lufę. Wycofujemy się szybko, żeby Skorpion nas nie trafił. On się znowu obraca na Su-101. Więc ponownie wyjazd. Dwa łatwe strzały. Te teraz nie przybiła, to dlatego, że trafiliśmy w tutaj tą część czołgu, jak to się nazywa? Kołpak? Czy jak? Nie, nie pamiętam, chyba nie. <laughs> No ale tutaj już nasze hajki dają sobie bezproblemowo radę. Ratujemy gracza chyba w Su-101. Dobrze, bo jednak za przeżycie jest większy bonus do zarabiania i teraz ja bym raszował, żeby zrobić specjalistę. 6 kili to jednak fajnie.
Nie wiem, czemu te czołgi tutaj dalej kampią. Ja bym już na ich miejscu dawno podjechał. O kurczę, nie wiem, co to miało być. Może kolega się zagapił, no chyba tak, bo... I nie wiem, co to jest. Czemu kolega tutaj tak stoi? Tu nikogo nie ma. Przecież przed nim pojechał P44 Pantera i od nikogo nie dostała. I dobra. No i właśnie, dalej się cofamy. Nie rozumiem, może chcemy znaleźć przestrzał na te czołgi. Ja bym już tutaj podjeżdżał. I strzelamy w UDS-a. Kolega chciał chyba trafić w gąsienicę, żeby zrobić tą misję. Trzeba zniszczyć gąsienicę i żeby sojusznicy tam zadali jakieś uszkodzenia. No próbował kolega, ale chyba nie wyszło, no ale to nie jest tak źle, bitewka i tak bardzo dobra. Nie wiem, czemu kolega nie jedzie. Ma 5 killi, zrobiłby prawie szóstego, a on tutaj siedzi i czeka, jak sojusznicy mu zabiorą na przykład ten Skorpion G. No, bez sensu troszkę, szczególnie, że taki strzał od SU 101 na spokojnie przyjmie, bo ma 505 HP. Więc wychyla się. Niepewnie strzela, ja bym już dał na przykład, nie wiem, pojechał na plecy, teraz strzał w ziemię, no to chyba nie było najlepsze. Co tutaj można było zrobić? Ten Skorpion G chyba już nic nie zrobi. I teraz udaje nam się strzelić w dolną płytę, jakimś tam cudem wchodzi. No i teraz na miejscu kolegi ja bym już dawno jechał, po prostu raszował. Tutaj kolega chyba zablokował się o tego UDS-a. I jedzie na spokojnie, przyjął strzał. Nie wiem czemu teraz, czemu to było bezsensowne, zobaczcie. Jakby pojechał od boku, to od boku na spokojnie by go przebił z każdego rodzaju pocisku. No to by było po prostu GG. A teraz on strzela w dolną płytę i nie przebija. I popatrzcie teraz, on się aż tak bardzo nie rozpędził. To rozpędził się, ale Su-101, gdyby miała jakąś szansę go przebić, teraz nie przebijamy, no i teraz od tyłu dajemy radę. No to się mogło skończyć dosyć źle z tym nieprzebiciem od przodu w dolną płytę, ale wynik fajny, 3000 uszkodzeń, 2500 po wykryciu, to jest bardzo dużo. No i 6 killi, 3 wykryte pojazdy. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie przekazać mi swoją bitewkę, wbijajcie na Discord, link w opisie, tam dawajcie swoje powtórki. Zapraszam jeszcze do subowania kanału, do lajkowania i to by było na tyle. Cześć i pa!